Welcome to Woodbury.
Siemanko, siemanko, z tej strony Smoli i lecimy dalej z naszą kochaną kampanią. Odpalam timer i spróbuję się zmieścić w piętnastu minutach. Hehe, wiem, to jest niemożliwe. No cóż, ale z tego co pamiętam, my tak podchodzimy już pod Paryż. Tak, tak, tak. Wszystko pięknie rozstawione. Tu jakichś żadnych głupich Francuzów. Nie, się chłopaki za bardzo nie garną, nie szykują, nie są gotowi. Tym lepiej. Nie potrzebujemy tutaj zawieruch. Afryka, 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 Afryka. Polska, Afryka, Afryka, Polska. E, a tak, tak, tak. My to nie musimy jakoś specjalnie ruszać do boju. Cofniemy się do tego szybciej. Do tego miasteczka i... E, nie, nie musimy odbudowywać, o dziwo, bo tu jakoś tak zapamiętałem, że tu wszystko trzeba odbudowywać. E, wy na razie jesteście dobrze, jak jesteście. Ja wiem, że jesteście gotowi. Ile mamy? osiemdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, nie będziemy tracić czasu. Następna tura i ciśniemy z Paryżem. Eee, po czym... O, tu jakieś, jakieś coś tu się przewija. Uuu, to jest duża bitwa, kochani. Ja myślałem, że tu będzie Paryż dzisiaj, a nie będzie. <clears throat> Słuchajcie, automatycznego rozstrzygnięcia... Robić czy nie robić? Nie no, po to tu jesteśmy, żeby walczyć, no bez przesady. Kurna, bitew morskich i tak za wiele nie ma w tej grze. W sensie nie w Empire'ze, tylko w tej konkretnej, którą ja teraz prowadzę grze. No ale może dlatego, że jesteśmy Polakami i jakoś tak mniej się interesował człowiek zawsze bitwami morskimi. Jak my jesteśmy rozstawieni? No trochę nie najlepiej, bo lecimy pod wiatr, więc trzeba to totalnie zmienić. To jest super złe ustawienie. Eee, musimy być z wiatrem. Inaczej klucha. Inaczej po nas. Eee, pac. W ten sposób. Damy radę? Damy. Zastanawiam się robić długą jedną linię, czy dwie mniejsze, ale chyba zostaniemy przy jednej długiej, bo i tak potem nie będę mógł strzelać przez te okręty. Dobra.
Pozwolimy mu podpłynąć. Ja na chwilę zastopuję, a potem od nowa będę nagrywał i... Więc do zobaczenia. No hej, już jestem z powrotem. Jak widzicie, chłopaki coś tam kombinują. Eee, na chwilę troszkę zwolnimy. No trochę tego się tu ciągnie, tak, to prawda. Ja sobie teraz stwierdziłem, że a, poślemy te cztery statki bardziej w tę stronę, bo jednak e, nie potrzebuję aż tak długiego e, ogona, w sensie no aż tak długiej formacji. Oni sobie na spokojnie podpłyną, tu nie ma co się stresować. Szczególnie mi na tym zależy, bo liniowce drugiej klasy, one prawdopodobnie pociągną tę potyczkę. Z tej strony mam jeden, tu mam... Nie, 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 to jest czwartej, ja potrzebuję drugiej. E, ile my ich mamy w ogóle? Ze dwa chyba, nie? No właśnie dwa. Więc potrzebuję go tutaj podciągnąć. A my początkowo przynajmniej będziemy chcieli kule łańcuchowe. No i se czekamy. Tu mamy co? Liniowiec drugiej klasy, czwartej, słup, bryk, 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 słup, piątej, piątej. A to co tutaj raszuje to jest... A, kecz bombowy, dobra, to trzeba to będzie rozwalić. Bo oni mają bardzo brzydkie zwyczaje niestety. Wysadzać się i w ogóle. A, a tego byśmy naprawdę nie chcieli. A całą tę formację myślę, że można kapkę pchnąć do przodu, żeby ci też się załapali na fight, no bo to jednak was zapraszam tu. Szczególnie ciebie. Wal od razu pełne żagle. Ty zresztą też pełne żagle. A my za chwilę zatrzymamy tę całą formację i po prostu będziemy strzelać do wroga. No i tak sobie płyniemy, jest fajnie. Cudownie. Sympatycznie. O właśnie, to, bo oni mają moździerze i to jest bardzo takie denerwujące. Zwłaszcza, że trafiają. I właśnie, że mi trzy działa rozwalili, to to już w ogóle jest takie bardzo niesympatyczne, ale spokojnie.
O, no dobranoc, dobranoc, dobranoc. Critical hit. Dziękuję. Was wszystkich możemy, myślę, powoli przynajmniej zatrzymać. Tak, już się sami zatrzymaliście. Ty już też możesz. Wy do przodu. Wy też możecie pchać się do przodu. Tu jest elegancko. To musi być jednak wzmocnienie. Zapraszam do szybkiej jazdy. Dobra. Nice. I rozpieprzamy żagle. Bardzo ładnie. Kolejna salwa. I zmieniamy już na kule zwykłe. Żagiel jeden już jest przema, prze, przechrzaniony, tu widzę. Jeden jakiś taki, tak, tak. Już są liny pozrywane, o to chodziło. Już z tymi kolego tak tutaj już nie szarżuj, ty jeszcze możesz. O, my dokładnie, my strzelamy. Tutaj tak elegancko i powoli zmieniamy na już zwykłe kule. Dobra. Dobra. Teraz najważniejsze jest, słuchaj, to żeby nie, nie zrobić takiej sytuacji, że po prostu mi parę dosłownie jednostek będzie walczyło. One muszą wszystkie brać udział w bitwie. Z tego względu przemieniamy, o właśnie, dokładnie, robimy tak jak teraz. Ty se leć tutaj. Ciebie muszę wyprowadzić tam. Ty powolutku, wy już też w ogóle się ogarnijcie troszkę, bo... Grunt to teraz naparzać właśnie w to, to co się tutaj dzieje. Zrzuć kotwicę. Ty też możesz rzucić, ty też, ty też. Ty dopłyń. Ty również dopłyń. Chodzi o to, że oni teraz tutaj się pochrzaniły im szyki, a my skrupulatnie to wykorzystamy, śląc ogień na przeciwnika w tej z powrotem. Przyspieszymy. Elegancko.
O, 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 bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wchodź mi tutaj, dokładnie, dokładnie. Ale on zostanie za chwilę, ale jak go zmiażdżą. <laughs> Już ucieka. Dobrze. Słusznie. W końcu to Francuzi. Jeden bieg do przodu, pięć do tyłu. Te klimaty. Stop, kotwica. Ty tu. Ciebie troszkę wycofamy. No, jak widzicie, troszkę żeśmy zmiażdżyli. Już w tej początkowej fazie bitwy na pewno. Teraz próbuję oskrzydlić przeciwnika. Co z tego wyjdzie, zaraz zobaczymy. Hehe. Te mniejsze jednostki tu trzeba, bo one i tak za bardzo nie zmienią biegu bitwy, a, a tylko mogą w zasadzie oberwać. Teraz próbuję ten drugi liniowiec drugiej klasy wprowadzić do gry. Wow! Się rozpadło bydle. Mocny zwrot. I stop. Ty też stop. Ciebie wyprowadzamy tu. Wylecicie sobie tu. Ciebie lekko przesuniemy. Stop. Dokładnie o to mi chodziło. Stop i stop. Ostrzał. Z wielu okrętów jednocześnie skumulowany na jeden. Dokładnie. I piątej klasy zaraz się schowa. Już właśnie o to chodziło. No to teraz możemy sobie pooglądać, myślę, co się tu dzieje. A i wszystkim, myślę, możemy zmienić na łańcuchowe, żeby było jeszcze śmieszniej.
No ci strzelają między siebie, to też jest dobre. A zobaczcie, co się będzie z masztami działo. <laughs> Haha! Łup, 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 łup. I maszty padają. Grunt, żeby mi teraz nie uciekli, a w zasadzie mi tylko o to chodzi. Ale chyba niestety za późno się zmieniłem typ. Ta, poucieka towarzycho, myślę. Dobra, wam myślę, już można zmienić na standardowe. A wy, no cóż. Jezus, ten będzie taką miał miazgę za chwilę. A, już jest ostrzał po prostu kończący wszystko. Tu się ludzie topią, tu kolejni spadają. Uszkodzenie kadłuba? Jeszcze nie ma. Franklin. Ha! Tu na siebie wpadli. Nie no, katastrofa, słuchajcie, katastrofa. Wiecie, gdzieś tam człowiek powinien być dumny z tego, co zrobił, ale to już jest po prostu masakra, co się dzieje z tymi okrętami wroga. Ciaśniejszy ten zwrot poproszę. O, a ci ładnie dokończą dzieła zniszczenia. Już jest uszkodzenie kadłuba. A to, słuchajcie, oznacza no niezbyt sympatyczną sytuację dla, dla przeciwnika, ponieważ ten okręt po prostu tonie. Dobra. Ustawienie było dobre, no ale jak widzicie, bitwa już się trochę zmieniła, więc musimy, musimy zmienić. Ci goście mnie próbują atakować, żeby było śmieszniej. Okej, przyjmuję wyzwanie, no. I kolejni. Bardzo proszę, maksymalne żagle jak najszybciej, żebyście się znaleźli na czele. Was tutaj poproszę do udziału w zabawie. Szybciej. Wolniej. Najwolniej. Stop.
I zawracamy. Stop. Do przodu. Tych tutaj wziąłem jako taką grupę pościgową. Gdyby tamtym się zachciało uciekać, coś w tym guście. A ci powolutku dobiją do formacji i, i, i zabiją to, co zostało z nieprzyjaciela. Wykończą go po prostu. Noż, cholera się nie poddaje, debil. My se lecimy tutaj. Jak widzicie, są miażdżeni. Już się chyba poddali. Płonie. A, płonie. No to też już jest w zasadzie dobranoc. Wow, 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 stop, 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 stop. Na siebie zaczniecie zaraz wpadać. Tego to ja bym też nie chciał za bardzo. I teraz obserwujmy, co się będzie działo. Co się będzie tutaj działo. Strzelać bez rozkazu, kurna, wszystkim, co mamy. No i już. Pozamiatane. No to niestety nie pokażę wam Paryża, bo y, trzeba było rozwalić kolejną flotę francuską. I zdobyć jeszcze kolejne jednostki zresztą też. Ale następny odcinek, to już wam gwarantuję, będzie, e, będzie walka o Paryż. No bo tu widzicie, co tura to jakaś konkretniejsza bitwa. No a też nie chcę ciągle tych autorozstrzygnięć puszczać, no bo to nie o to chodzi, nie? W końcu no, gdzieś tu mamy tę mapkę, no ale przede wszystkim chodzi o te bitwy. Lądowe, morskie, wszystkie. Zresztą w Empire po raz pierwszy bitwy morskie, w ogóle w całej serii, no to Total War, więc fajnie.
Bunty pozostawione samym sobie stają się z czasem coraz potężniejsze.
A ty oczywiście musiałeś oczywiście swoje tam trzy grosze wtrenić. Zaatakuj. Auto. Tych naprawdę na nich się nie chcę skupiać, bo to szkoda mi czasu. Uzupełnij. A i też przy okazji flotę myślę można by uzupełnić.
Bo napraw, tak, napraw, napraw, bo one już trochę... Co? Koszt trzydzieści tysięcy, zapomnijcie. Dobra, ja zapisuję i widzimy się w następnym odcinku. Hej!
Welcome to Winburn.